W trakcie szesnastej konferencji Termiczne Przekształcanie Odpadów Komunalnych dyskutowano o aspektach prawnych i możliwościach finansowania inwestycji związanych z termicznym przekształcaniem odpadów komunalnych. Przedstawione zostały doświadczenia firm działających na rynku polskim i zagranicznym w zakresie realizacji tego typu inwestycji oraz możliwości zastosowania nowoczesnych technologii w tym obszarze. Wydarzenie zorganizowało wydawnictwo Nowa Energia z Raciborza przy współpracy z partnerami, Miejskim Przedsiębiorstwem Energetyki Cieplnej Spółka z o o w Olsztynie, grupą Veolia oraz firmą Dobra Energia dla Olsztyna Spółka z o o. Spotkanie odbyło się w dniach od dwudziestego do dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Olsztynie, jednym z najbardziej urokliwych miejsc na Warmii, i objęte zostało patronatem honorowym przez Piotra Grzymowicza, prezydenta tegoż miasta. Gości konferencji przywitali Dorota Kubek i Mariusz Marchwiak z wydawnictwa Nowa Energia, natomiast uroczystego otwarcia dokonał gospodarz miasta Piotr Grzymowicz oraz Krzysztof Witkowski, prezes zarządu, dyrektor generalny firmy Dobra Energia dla Olsztyna Spółka z o o. Partnerem prawnym tegorocznej edycji został Związek Producentów Paliw z Odpadów i Biomasy oraz Kancelaria Prawna D W F. Natomiast partnerem merytorycznym była Kancelaria Prawna Ziemski and Partners, Kostrzewska, Kołodziejczak i Wspólnicy Spółka Komandytowa. Współpracę podjęło Stowarzyszenie Producentów Energii z Odpadów oraz następujące firmy: Metropolis Doradztwo Gospodarcze Spółka z o o, O M C Enwag Spółka z o o, C C Jensen Polska Spółka z o o, B W F Poland Spółka z o o, Lerox and Lots Technologies, Energo Coating Spółka z o o, I K Poland Spółka z o o, Urbaser Olsztyn Spółka z o o, Keppel Segers, Sensotransel Spółka z o o Spółka Komandytowa, Yokogawa Polska Spółka z o o, Analytics Ltd Spółka z o o oraz Kraj Spółka z o o. W programie znalazło się siedem paneli, w tym dwa dyskusyjne i prawie trzydzieści referatów. Blisko czterdziestu prelegentów wygłosiło referaty i zabrało głos w dyskusji. Swoją ofertę i nowoczesne rozwiązania zaprezentowało około dwudziestu firm na stoiskach wystawienniczych. Szesnasta konferencja Termiczne Przekształcanie Odpadów Komunalnych zgromadziła ponad dwieście sześćdziesięciu uczestników stacjonarnie i online. W jej trakcie oprócz paneli wykładowych odbyły się spotkania i rozmowy biznesowe, wymiana poglądów i doświadczeń wśród zgromadzonych gości. Pierwsze dwa panele poprowadził Maciej Kiełbus, partner zarządzający Kancelarii Prawnej Ziemski and Partners, Kostrzewska, Kołodziejczak i Wspólnicy Spółka Komandytowa. Moderator omówił wybrane mechanizmy zapewnienia strumienia odpadów dla instalacji termicznego przekształcania odpadów komunalnych. O postulatach Stowarzyszenia Producentów Energii z Odpadów dotyczących wprowadzenia zmian prawnych optymalizujących funkcjonowanie I T P O K ów mówiła Alina Pisiecka, przewodnicząca S P E O.
Wiceprezes Zarządu Przedsiębiorstwa Usługowo-Handlowo-Produkcyjnego Lech Spółka z o o, Katarzyna Wolny-Tomczyk, prezes Zarządu Związku Producentów Paliw z Odpadów i Biomasy, odpowiedziała na pytanie, czy Unia Europejska ma realny wpływ na możliwość powstawania I T P O K-ów w krajach członkowskich. O formule P P P jako sposobie finansowania przedsięwzięć publicznych mówiła Lidia Warnel, wiceprezes Zarządu do Spraw Ekonomicznych w Miejskim Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej Spółka z o o w Olsztynie. Status projektu budowy Zakładu Odzysku Energii w Łodzi zaprezentował Andrzej Piotrowski, dyrektor do spraw rozwoju linii biznesowej Odpady w Veolia Energia Polska S A. Pozostałe referaty przedstawione podczas konferencji dotyczyły wyzwań technologiczno-środowiskowych, możliwości finansowania inwestycji, nowych tendencji w Europie w zakresie ciepła odpadowego oraz rozwiązań firm oferujących technologie w tym zakresie. W panelu dyskusyjnym moderowanym przez Macieja Kiełbusa z Kancelarii Prawnej Ziemski and Partners dyskusja toczyła się wokół wyzwań dla funkcjonujących instalacji termicznego przekształcenia odpadów komunalnych w Polsce. Natomiast w panelu dyskusyjnym prowadzonym przez profesora Rafała Kobyłeckiego z Katedry Zaawansowanych Technologii Energetycznych na Politechnice Częstochowskiej dyskutowano o rozwoju branży termicznego przekształcania odpadów komunalnych i nowych realizowanych oraz planowanych inwestycjach. Część merytoryczną konferencji zakończyła wycieczka techniczna, podczas której uczestnicy konferencji mogli zwiedzić Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej Spółka z o o w Olsztynie.